Witam serdecznie. Jacek Wilke z tej strony się kłania, założyciel Husarii Apeldoorn. Chciałbym serdecznie wszystkich poinformować o nowym projekcie, jaki robi nasza drużyna. Naszym nowym projektem, myślę, że takim sztandarowym, jest stworzenie profesjonalnego kanału YouTube. Na tym kanale YouTube będą wszystkie transmisje z naszych meczów, treningów, wywiady z zawodnikami, z trenerami. Poznamy piłkę nożną nie tylko z boiska, ale i też od szatni. Poznamy zawodników od strony prywatnej, trenerów, wywiady z kibicami, z całymi rodzinami, które przychodzą na nasze mecze. Ale co jest ważne w tym kanale, który teraz tworzymy? Ten kanał nie będzie tylko poświęcony piłce nożnej. Poświęcimy go też naszym sponsorom, patronom, którzy nas reklamują, którzy chcą z nami być, którzy do nas dołączają, którzy, na których zawsze możemy liczyć. Pokażemy ich działalności, pokażemy ich biznesy, jak nasza współpraca wygląda, dlaczego pomagają piłce. Poznacie tych ludzi, którzy ostatnie, pierwsze i ostatnie zarobione pieniążki potrafią się z nimi podzielić, a ich nie zawsze jest tak dużo, więc chcemy zaprezentować to wszystko na naszym kanale YouTube. Będziemy się starać go robić profesjonalnie, będziemy się starać, żeby był, wyglądał ciekawie. Do Was, kibice, drodzy kibice, przyjaciele Husarii i nie tylko, jest taka informacja, żebyśmy szli się rozwijali do przodu, potrzeba go reklamować. Ten kanał YouTube musi być oglądany. My zrobimy ze swojej strony wszystko, żeby był ciekawy, interesujący, żebyście mogli go oglądać. Natomiast Wy, drodzy kibice, chciałbym, żebyście go udostępniali w jak największym, największej formie. Tutaj w moim lewym dolnym rogu pojawi się informacja, jak można ten kanał YouTube nasz Husarii reklamować, udostępniać, oglądać, interesować się. My ze swojej strony zrobimy wszystko, żeby ten kanał był YouTube Husarii Apeldoorn był idealny, prowadzony z energią, z życiem, z pasją, a nie tylko poświęcony piłce nożnej, tylko naszym patronom, sponsorom, wszystkim przyszłym, obecnym, przyszłym yy, naszym patronom, którymi, którymi współpracujemy. Liczymy na Was i na Wasze wsparcie, na Waszą oglądalność. Jacek Wilke, Husaria Apeldoorn.